Witamy na kanale NDE Polska Życie po śmierci, gdzie dzielimy się doświadczeniami bliskimi śmierci ludzi, którzy opowiadają o odwiedzeniu drugiej strony i o ich stamtąd powrocie. Dzisiejsze NDE jest autorstwa Roberto. Oto jego doświadczenie. Z wypadku samochodowego pamiętam tylko dźwięk spowodowany uderzeniem ciężarówki, którą prowadziłem. Dla mnie przejście z życia do śmierci było bezbolesne. Znalazłem się wewnątrz długiego czółna wykonanego z pnia. Stałem i długim kijem pchałem go dalej. Pamiętam, że miałem na sobie postrzępiony słomiany kapelusz, białe płócienne spodnie i sznur, który pełnił rolę pasa. Był piękny słoneczny dzień. Poruszałem się po rzece, która wielkością i charakterystyką mogła przypominać Amazonkę. Woda była ciemna i spokojna, a jej brzegi porastała gęsta roślinność. Od razu zachwyciły mnie intensywne kolory, znacznie żywsze i bardziej opalizujące niż te, które znamy. Napełniłem płuca powietrzem, a gdy zdjąłem czapkę i otarłem pot z czoła, poczułem spokój i błogość, których nigdy nie doświadczyłem do tego momentu. Obserwowałem ptaki latające wysoko na niebie. Skanując horyzont, widziałem rzekę wpadającą do oceanu i czułem się wolny i kochany. To było tak, jakbym zawsze był w tym miejscu. Nie miałem żadnych wspomnień z życia, które zostawiłem za sobą. Czółno wciąż płynęło. Słyszałem szum wiatru, śpiew ptaków i wir wody na kiju. Gdy tak pchałem to czółno, po prawej stronie w oddali zauważyłem zatoczkę. Z brzegu szła drewniana kładka około 30 metrów w głąb rzeki. W środku zatoczki zobaczyłem mężczyznę z kapeluszem w ręku, który machał do mnie z daleka i ja mu odmachałem. Wtedy stało się coś niesamowitego, gdy znalazłem się zaledwie kilka centymetrów od twarzy mężczyzny. Pierwsze, co do mnie powiedział, to: witaj, czekaliśmy na ciebie. Był w starszym wieku, miał około 70-75 lat. Posiwiałe włosy, niebieskie oczy. Wpatrywaliśmy się w siebie i od razu poczułem życzliwą energię. Jego twarz wydzielała światło dające spokój. W tamtym miejscu wymiar czasoprzestrzenny nie istnieje. Pamiętam, że aby się przenieść, musiałem tylko pomyśleć, że chcę być w danym miejscu, aby się tam znaleźć. Mówiłem nie głosem, ale myślami. Widziałem swoje ciało, ale czułem się duszą i jako taki nie miałem potrzeby jedzenia, nie potrzebowałem snu, byłem całkowicie wolny od wszelkich ograniczeń.
Nie wiem, jak długo tam przebywałem. W rzeczywistości byłem w śpiączce przez 35 do 40 dni. Mieszkałem wewnątrz drewnianej chaty. Pamiętam, że potrafił padać deszcz, a słońce zaczynało świecić natychmiast po moim pstryknięciu palcami. Patrzyłem na liście palmowe, a one były suche, jakby nigdy nie padało. Aż pewnego dnia znalazłem się twarzą w twarz z tym starcem. Od razu poczułem udrękę, ale jego światło mnie ukoiło, moje ręce w jego dłoniach. Powiedziałem, że nie chcę wracać, bo dobrze mi tam, gdzie byłem. Nagle fizyczny wygląd mężczyzny zniknął i zobaczyłem istotę światła, która powiedziała mi: przykro mi, ale zdecydowano inaczej. Przejęty udręką, próbowałem chwycić go za ręce, ale moje dłonie były puste. Spojrzałem w górę i zobaczyłem mnóstwo takich samych istot światła otaczających mnie i pieszczących. Czułem ich żal, że muszę wracać. Zacząłem czuć niesamowitą siłę, która powoli mnie zasysała. Widziałem tunel białego światła pojawiający się wokół mojego ducha. Prędkość rosła wirowo, a ja wciąż wyciągałem ręce w kierunku tych istot światła. Robiłem to do końca, oni się oddalali, a ja byłem z powrotem coraz bliżej. Kiedy ponownie wszedłem do swojego ciała, było to jak wielki wstrząs, bardzo bolesny, ponieważ wchodziłem do ciała spustoszonego przez ciężką traumę. Gdy otworzyłem oczy, zawładnął mną ogromny ból. Ku ogromnemu zdumieniu lekarzy nadal tygodniami wyciągałem ręce do góry, a lekarze nie byli w stanie tego zrozumieć. Elementy NDE. Pytania do Roberto. Czy był to rodzaj doświadczenia trudny do opisania słowami? Tak, nadal trudno mi ująć w słowa wszystko, co przeżyłem. Czy doświadczenie to wystąpiło w połączeniu z wydarzeniem zagrażającym Twojemu życiu? Tak, wszystko stało się z powodu wypadku samochodowego. Czy Twoja zdolność widzenia w jakikolwiek sposób różniła się od normalnej, codziennej zdolności postrzegania? Nie wiem, kolory na przykład były o wiele jaśniejsze. Czy doświadczyłeś oddzielenia swojej świadomości od ciała? Tak. Jakie emocje odczuwałeś podczas tego doświadczenia? Wewnętrzny spokój. Czy przechodziłeś przez tunel lub wąskie przejście? Tak. Widziałeś światło? Tak. Czy spotkałeś lub widziałeś inne istoty? Tak, nie znałem ich, ale oni znali mnie. Na początku widziałem ich jako ludzi. Na końcu doświadczenia jako istoty światła porozumiewaliśmy się za pomocą myśli. Czy miałeś poczucie zmienionej przestrzeni lub czasu? Tak, przestrzeń i czas nie istnieją. Nie jadłem ani nie piłem, nie spałem i żeby się poruszać, musiałem tylko myśleć.
Dziękujemy za wysłuchanie. Kończymy prezentem dla Was, cytatem Williama Blake'a. Gdyby drzwi percepcji zostały oczyszczone, wszystko ukazałoby się takie, jakie jest, nieskończone.